Tu 90 sekund z Dagmarą Małgorzatą, autorką Współczesnych samym sobie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, sprawdźcie link w opisie. A dziś o byciu numerem 1, kwota, hejt na całej linii. Cytat. Błędy pokazują jedynie, że mamy apetyt na życie po swojemu i w takiej sytuacji trzeba być gotowym na postawienie na siebie i swoje osobiste ja. I przy okazji warto wyposażyć się w jakąś sensowną zbroję przed kulami słów lecących od często obcych nam ludzi. I dobra, teraz bardzo mocno ludzie mówią na temat tego, że jeśli ktoś nie ma do nas numeru telefonu, to jego opinia nie powinna mieć dla nas znaczenia. Czy tak jest, czy tak nie jest, to niech każdy sobie we własnym zakresie odpowie, ale jest dużo prawdy w tym, że przejmujemy się jednym negatywnym komentarzem, a 10 dobrych nie wzbudza w nas aż takich emocji i nie sprawia, że czujemy się super. I teraz, to tak faktycznie oznacza bycie numerem 1. Statystycznie łatwo to sprawdzić, ale jeśli chodzi o takie czucie się dobrze ze sobą, wiecie, ludzie przebiegną maraton, zdobywają pierwsze miejsce, chwilę się cieszą, a potem wyznaczają sobie kolejne cele i kolejne i kolejne i jakby nie zatrzymują się w tym. Także trzeba samemu sobie wyznaczyć cel, znaleźć też czas na to, żeby świętować i cieszyć się z tego, co się osiągnęło i zastanowić się, czy faktycznie bycie numerem jeden jest dla nas, bo bycie na ciągłym świeczniku w związku z tym może być bardzo, bardzo trudne. Zostawiam Was z tym, pozdrawiam serdecznie, pa!